Witam ponownie. Zapraszam na drugą część cebulowych porad, czyli jak zarobić na token, po prostu grając. Moi znajomi pytają mnie: Snake, czy tak zarobię na token? Snake, czy to jest dobre, czy tamto, siamto i tak dalej. Zawsze jest dużo pytań. A ja odpowiadam, ile masz postaci i jakie masz profesje. Dlaczego? Kluczowym elementem zarabiania w WoWie jest przestać wydawać. Co mam na myśli? Otóż przychodzi nowy dodatek. Ubieramy postać, szykujemy ją na raid. Potrzebujemy mikstury, flaski, enchanty, jakiś gear. Teraz będą znowu łatki na gearze. I ludzie to po prostu kupują na Auction House. Ja nigdy tego nie robię. Tak stworzyłem sobie moje małe imperium WoWa, że mam ileś tam postaci. Każda postać ma jakiś cel. Mam zbieraczy, ale też mam crafterów. W pewnym momencie grania zrozumiałem, że muszę się uniezależnić od wszystkich innych ludzi. Grałem z przyjacielem, który był enchanterem. Robił mi enchanty, ja mu robiłem flaski, było super. Ale mój przyjaciel przestał grać i zostałem w pewnym momencie na lodzie, bo musiałem zacząć kupować enchanty. To stało się bardzo szybko upierdliwe, dlatego postarałem się o to, aby mieć wszystkie profesje. Mam wszystkie profesje w grze i jeżeli jest coś potrzebne, po prostu to robię sam dla siebie. Gotowi na kolejną oczywistość z oczywistości? Zbierajcie wszystko. To się może wydawać banalne i dość oczywiste, a jednak znam ludzi, którzy nie mają autolutu i wybierają, co podnoszą. Moim zdaniem bardzo mocno się ograniczają, gdyż nie podnoszą całego tego krapu, który się sprzedaje. Tu za pięć golda, tu za cztery, tu za szesnaście. I to się zbiera na kupkę bardzo, bardzo szybko. Nie wiem, pomnóżmy to razy trzysta dni grania w WoWie. Wyobraźcie sobie, że nie podnosiliście nic szarego, nic takiego badziewnego. No to straciliście kilkaset tysięcy golda. To się wydaje śmieszne, ale tak właśnie jest. Zwłaszcza że niektóre szare przedmioty mają wartość nawet stu golda, dwustu golda. Tego się nie widzi, to można przeoczyć bardzo szybko i jeżeli wybiórczo podnosisz przedmioty, jesteś totalnie w dupie.
Jesteśmy przy zbieraniu krapu, no to zbierajcie też wszystkie zielonki. Stare, nowe, niezależnie. Robimy powiedzmy stary raid i znajdujemy jakieś greeny. Podnoście je. Podnoście bez zastanowienia. Jeżeli macie pełne bagi, wysyłajcie na jakiegoś alta czy coś. Po prostu podnoście wszystko. Spory procent graczy po prostu vendoruje wszystko jak leci. Sprzedają greeny do vendora za te dwa, trzy, dziesięć, dwadzieścia golda. Popełniają cholerny błąd. Pewne stare transmogi są warte grubą kasę, ale trzeba wiedzieć które. Natomiast załóżmy, że nie wiesz które i nie chcesz się w to bawić. Nie dziwię się i nie oceniam, sam się w to nie bawię. Zaleca się używanie Trade Skill Master addona, które będzie zbierał z lokalnych tam serwerów ceny. W sumie to jest podzielone na regiony Stany, Europa, Azja i tak dalej. Mnie nie chciało się tego ustawiać i nie żałuję. Jak sprzedaję rzeczy. W oparciu o to, jakie ceny są na moim serwerze na Auction House, jeżeli mam wątpliwości, to sprawdzam stronę Trade Skill Master dla danego regionu i mam właściwą cenę. Wydaje się więcej roboty, ale nie. Większość tych transmogów to po prostu crap. Crap, który można wystawić za dwieście trzysta golda i jakiś kolekcjoner, który po prostu nie ma tego w kolekcji, kupi. Czasem jakiś e, low level po prostu kupi, bo potrzebuje gear. Ale nie ma co się szczypać. Lepiej wystawić to nawet za sto, za pięćdziesiąt golda, niż sprzedać to do vendora za trzy, cztery, pięć golda. Profit. A przecież o to tu chodzi. Chodzi o profit, żeby nie płacić za czas gry. Gotowi na kolejną petardę? Pet Battle. Tak. Tokeny Pet Battle przechodzą do Shadowlands z B F-a, co oznacza, że możemy kupić nowe pety przy użyciu tokenów, które mogliśmy zastakować sobie. Ja mam około siedmiu tysięcy. A ty? Do teraz pety za tokeny świetnie się sprzedają i jeżeli potrzebujesz kasy na już, jasne, kupuj, sprzedaj i miej z głowy. Jeżeli jednak możesz poczekać, stakuj tokeny i będziesz mógł na premierę Shadowlands od razu kupić jakieś pety i wystawić z bardzo dobrym zyskiem na Auction House. Mam nadzieję, że nie usuną nagród za obecne Pet Battle World Quest, co będzie oznaczało, że będziemy mieli znacznie więcej miejsca do zdobyciu tokenów. A może nie, a może mam nadzieję, że usuną Pet Battle Charmy za World Questy w B F-ie. To by znaczyło, że pety będą więcej warte. Hmm. Nie jestem specem z Pet Battle i szczerze mówiąc nienawidzę tego czasami. Ale spróbuję może w przyszłości nagrywać taktyki na różne walki. Kto wie, może się komuś to przyda.
Przechodząc dalej, mamy fishing, jedna z najmniej docenianych umiejętności w WoWie. A tak naprawdę wystarczy mieć dobry sposób. Jaki? Proszę bardzo, zademonstruję. Jeżeli mamy dwa monitory, na jednym odpalamy Netflixa, na drugim mamy WoWa. Następnie dźwięk w WoWie ustawiamy tak, żeby nie było żadnych ambientów, żadnej muzyki i żebyśmy tylko słyszeli dźwięk spławika. Lecimy w odpowiednie miejsce, zarzucamy wędkę, odwracamy kamerę tak, żeby spławik był jak największy i zaczynamy łowić. Cały trik polega na tym, żeby od czasu do czasu zerknąć na WoWa, ruszyć myszką na spławik i wrócić do oglądania Netflixa. Kiedy usłyszymy, że ryba bierze, klikamy, a następnie zarzucamy kolejny spławik i powtarzamy. Naturalnie trzeba mieć włączony autoload. Dobra, jeżeli metodę już znacie, no to co? To teraz musicie mieć dobre miejsce, gdzie można coś wyłowić. Bardzo gorąco polecam Pandarię. W tych dwóch miejscach zaznaczonych na mapie można wyłowić Tiny Red Carp. Można, ale wymaga to cierpliwości, gdyż raz idzie za dziesiątym razem, a raz za trzytysięcznym. Dlatego umiejętność łowienia ryb jest bardzo ważna, a ja używam do tego Netflixa. Pet na moim serwerze sprzedaje się za około siedemdziesiąt tysięcy. Jest rzadki, ale warto poświęcić na niego czas. Cały inny krab, który wyłowimy, po prostu do vendora sprzedajemy, bo chyba to na Auction House nawet nie chce pójść. Tutaj ważna informacja, ja peta nigdy nie wyłowiłem z oczka wodnego. Dlatego polecam w otwartej wodzie po prostu łowić i może wtedy wpadnie. Dzięki tej metodzie nadrobicie seriale, nie tracąc przy tym możliwości zarobienia golda w WoWie. Kolejnym takim petem może być Gloop. Jest on znacznie mniej wart, gdyż bardzo szybko się go łowi, ale i tak się sprzedaje. Glupa można wyłowić wyłącznie w lokalizacji, gdzie akurat trwa inwazja N'Zotha. Wszystko spowija ciemny kolor i woda też się zmienia, więc zupełnie inne ryby się łowi i można złapać glupa. Niestety wyłącznie z oczek. Drobiazg, ale bardzo ważny. Jest również możliwość wyłowienia mounta. Great Sea Ray można wyłowić w wodach morskich w Kul Tiras i w Zandalar. Na początku B F A można było go bardzo łatwo wyłowić, ale teraz to już jest znacznie trudniejsze, dlatego gorąco polecam, bo bardzo ładnie się sprzedaje. I achievement dają za wyłowienie.
Mam nadzieję, że posłuchaliście mnie i nadal próbujecie zdobyć Voltbota z Mechagonu. Ten pet się świetnie sprzedaje i za bardzo dobrą kasę. Jeśli jednak nie wiecie, o co chodzi, odsyłam do mojego pierwszego filmu. Ostatnią rzeczą na liście, jaką dla Was mam dzisiaj, to pety z rodziny Slimy. Nie jest to może jakiś wielki zarobek, ale one bardzo fajnie się sprzedają mimo wszystko. Za dwa do pięciu tysięcy, ale idą płynnie, a to jest najważniejsze w zarabianiu golda. O co chodzi? W Nazjatarze trzeba znaleźć jeden z czterech Strange Crystals. Są one na mapie w okolicach zaznaczonych punktów. Podnosimy kryształ, lecimy do naszej bazy. Quest zrobiony. Od tej pory możemy podnosić kryształy. Kryształy umożliwiają nam rzucić urok na kritery, na małe latające stworzenia w Nazjatarze, które mają pięć H P. Kiedy je oczarujemy, bierzemy je ze sobą do, do takiego gluta Ravenous Slime. Ten slime zjada nam tego oczarowanego crittera i zapada się pod ziemię. Na mapie znajdują się cztery różne te slimy i cztery razy dziennie musimy nakarmić właśnie te małe gluty. Cztery razy pięć dni. Piątego dnia, zamiast zapaść się normalnie pod ziemię, zostawi kokon i w tym kokonie będzie losowy pet, jeden z sześciu z rodziny Slimy. Pety się o tyle fajnie sprzedają, że są potrzebne do achievementa, więc jest większy popyt. Co do samych kryształów, głównie znajdują się w okolicy wodospadów. Wystarczy podlecieć, zebrać i tyle. Mam nadzieję, że tych kilka drobnych porad pomoże Wam zebrać golda na tokena, by móc cieszyć się grą za darmo. Do następnego, pozdrawiam, cześć.